Szanowni Państwo, w związku ze zbliżającym się terminem składania sprawozdań dotyczących odzysku i recyklingu odpadów opakowaniowych, pragnę zainteresować Państwa ofertą szkoleń, które pomogą Państwu zaoszczędzić czas i pieniądze. Do 31 marca firmy wprowadzające na rynek swoje produkty w opakowaniach są zobowiązane poinformować Urząd Marszałkowski o masie tychże opakowań za rok 2009. Dodatkowo tego samego dnia upływa termin uiszczenia należnej opłaty produktowej z tytułu niewykonania obowiązku odzysku recyklingu opakowań. Pomimo że polskie prawo w tym zakresie funkcjonuje od 2002 roku, przedsiębiorcy wciąż mają wiele problemów ze stosowaniem się do niego. Z naszych obserwacji, jako jednej z pierwszych organizacji odzysku na polskim rynku, wynika, że przedsiębiorcy mylnie interpretują wiele zapisów obowiązujących ustaw. Następstwem tego są często zawyżone koszty, jak i po prostu kary ze strony Inspekcji Ochrony Środowiska. Najprostsze pytania, jakie opakowania podlegają obowiązkowi odzysku recyklingu, jakie podmioty są zobowiązane realizować ów obowiązek, okazują się być najtrudniejsze, a jednocześnie są to pytania kluczowe przy kalkulowaniu kosztów w tym obszarze. W trakcie naszych szkoleń szczegółowo omawiamy obowiązki przedsiębiorców wynikające z aktualnego prawodawstwa. Tłumaczymy, jak realizować oraz jak rozliczać obowiązek odzysku i recyklingu. Pomagamy zoptymalizować Państwu koszty w tym obszarze oraz przekazujemy praktyczną wiedzę pomocną w prowadzeniu ewidencji opakowań. Co ważne, na naszych szkoleniach szczegółowo omawiamy sposób wypełniania sprawozdań dotyczących opakowań, takich jak OSOP1 czy sprawozdania OPAK. Nasza wiedza oparta jest na aktualnych interpretacjach Ministerstwa Środowiska oraz Urzędów Marszałkowskich. Dodatkowo podparta jest praktyczną wiedzą zdobytą w wieloletniej współpracy z prawie 4000 przedsiębiorców będących naszymi klientami. Na 2010 rok zaplanowaliśmy dla Państwa cykl szkoleń oraz dwudniową konferencję poświęconą zagadnieniom związanym z gospodarką odpadami, logistyką odzysku oraz społeczną odpowiedzialnością biznesu. Na naszych szkoleniach omawiamy również planowane zmiany w przepisach. Polski rząd pracuje nad projektem ustawy opakowaniowej, która ma wprowadzić wiele nowych rozwiązań do obowiązujących przepisów. Planowany termin wejścia w życie nowej ustawy to 2011 rok, przy czym już teraz warto się z nią zapoznać, aby móc spokojnie przygotować się do planowanych zmian. We wrześniu bieżącego roku w Warszawie organizujemy pierwszą w Polsce konferencję poświęconą zagadnieniom związanym z logistyką odzysku. Jest to temat praktycznie nieznany w naszym kraju, a cieszący się ogromną popularnością w Stanach Zjednoczonych. Tematem wiodącym konferencji będzie rola logistyki odzysku w kreowaniu wartości dodanej z procesów gospodarowania odpadami. Czy zasada zrównoważonego rozwoju zrewolucjonizuje współczesną logistykę? Odpowiedź na to pytanie poznają Państwo w trakcie wrześniowej konferencji. Szczegółowe informacje na temat tego wydarzenia znajdą Państwo, klikając na baner po lewej stronie. Nasze najbliższe szkolenie, na które Państwa serdecznie zapraszam, poświęcone będzie rozliczeniu roku 2009. Odbędzie się ono w Warszawie 17 marca, dzięki czemu będą Państwo mieli jeszcze czas na złożenie stosownych sprawozdań do Urzędu Marszałkowskiego przed 31 marca.
Szczegółowy harmonogram szkolenia znajdą Państwo poniżej. Po prawej stronie znajdą Państwo natomiast informacje na temat pozostałych szkoleń organizowanych przez naszą firmę w roku 2010. Serdecznie zapraszam do skorzystania z naszej wiedzy oraz doświadczenia. Maciej Krzyczkowski, Eko Cykl, Organizacja Odzysku.